Siemano, tu Kebson, a dziś na waszych ekranach pierwszy Tatar, także mamy debiut. Dziś znajdujemy się w lokalu Halva, restauracja tatarska, konkretnie w Białymstoku, a na waszych ekranach Tatar, za którego zapłaciłem czterdzieści osiem złotych. Drogo, tanio, to już pozostawiam wam do oceny, ale pragnę dodać tylko, że knajpa ma bardzo y, pozytywne oceny, średnią na Google cztery i osiem, na którą składa się osiemset piętnaście opinii i muszę przyznać, że fajnie, klimatyczne miejsce, bardzo ładnie, bardzo ładne wizualnie. Też ja za bardzo nie znam się na tatarach, bo jem je dość rzadko, zatem dziś w komentarzu możecie napisać, co sprawia, że tatar jest dobry dla ciebie. Tak powiem po białostocku, że to dla ciebie, wiecie o co chodzi. Ja zamówiłem sobie, żeby przetrzeć szlaki i w drugiej recenzji powiedzieć coś więcej, a dziś powiem y, tak. Czas oczekiwania to około dziesięć minut, w środku nie było jakoś dużo ludzi, zatem mogłem się wygodnie rozsiąść i nie czekałem długo. Samo danie wygląda bardzo estetycznie, ładnie podane, mięso soczyste, mięso to wołowina, z dodatków znajdowała się tam cebula, grzyby marynowane, marynowana czerwona cebula, marynowana była w grejpfrucie, także to takie ekstrawaganckie. Suszone żółtko, tak napisane jest w menu, do tego chlebek chrupiący i smaczny, świeżo, ale tego dosłownie przegryzłem tyle, bo ile dla smaku, żeby spróbować. Smaczne dodatki i takie danie pod kielicha bardziej, ale z racji, że ja nie piję od jakiegoś czasu, już to wjechało to jako kolacja. Smaczne i inaczej niż ja jadłem do tej pory takie domowe wersje, ale wyszedłem zadowolony, niemniej jednak mówię. Jeszcze mały mam w tym rozeznanie, to oprócz tego, że smacznie, nie jestem w stanie dużo więcej powiedzieć. Musicie mi jakoś pomóc, na co zwracać uwagę. Czekam na wasze komentarze. No i co, parę minut i pięć dyszek prawie poszło, ale prześledziłem teraz wrzutki na Google Maps, to jak będę w białym, to przetestujemy sobie jeszcze jakiś obiadek, bo, obiadek, bo obiecująco to wygląda. Dzisiejsza ocena to osiem i pół i w tym roku to może w miarę możliwości będzie więcej tatarów. Do tego pierwszego będę sobie je wszystkie porównywał, bo to taki debiut w lokalu, że tak powiem. No jakoś omina, omijało mnie to, czy na weselu jadłem też, ale to inaczej wyglądało. Dobra, osiem i pół na dziesięć wjeżdża, także dobra ocena i smacznie. Pozdro.